Ministerstwo Sprawiedliwości, Centrala Telefoniczna, słucham.
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak, po mężu Mądrawska. Ja chciałam rozmawiać e, ze Zbigniewem Ziobro,
Kontakt z sekretariatem ministrów jest tylko w formie pisemnej, więc albo pocztą tradycyjną, albo mailową.
ale pocztą tradycyjną i mailami to y, ten człowiek nie odpowiada. Nawet na Messengerze, jak pisze, to nie odpowiada, więc proszę o jakiś numer, kom- konkretny numer,
No to jeżeli chciałaby pani z kimś telefonicznie, to jest prowadzony dyżur pracownika ministerstwa. Mogę pani podać numer na ten dyżur.
to ja poproszę.
dwadzieścia dwa
Tak?
dwadzieścia trzy
Tak?
dziewięćdziesiąt
Tak.
osiemset siedemdziesiąt trzy.
I to jest, to jest numer, do kogo?
I ten dyż-, to jest dyżur pracownika ministerstwa i dyżur jest prowadzony od poniedziałku do piątku od dziesiątej do czternastej.
Ministerstwa. Ministerstwa Sprawiedliwości, tak?
Tak.
A, a z kim rozmawiałam jeszcze, proszę mi powiedzieć?
Centrala telefoniczna Ministerstwa Sprawiedliwości.
Ale jak centrala? No z centralą nie rozmawiałam, tylko z człowiekiem chyba rozmawiałam.
No ale no centrala, do centrali się pani dodzwoniła. My tylko podajemy numery telefonu.
No ale to tak równie dobrze, to wie pan co, mogłam się dodzwonić, nie wiem, do, do jakiejś no instytucji, nie wiem jakiej.
No ale no my jesteśmy jako centrala telefoniczna, bo tylko jesteśmy od podawania numerów telefonów i taki numer pani też podałem.
I ilu tam jest zatrudnionych ludzi na tej centrali?
No aktualnie dzisiaj są dwie osoby.
Mhm. No dziękuję panu bardzo. Wszystkiego. A, y, y, chciałam uprzedzić, że rozmowa jest nagrywana, nie? Bo ja tutaj y, dzwonię.
No to powinna pani uprzedzić przed rozmową, a nie po.
Nie, nie powinnam, bo ja po prostu mam prawo jako suweren, mam jako wolny człowiek, mam prawo, y, zapomniałam i nie uprzedzam, bo później te rozmowy różnie się odbywają.
Ale
Dzwonię y, pod numer dwa dwa sto dwadzieścia pięć piętnaście dziewięćdziesiąt cztery, nikt nie odbiera, to jest niby prokuratura rejonowa, też powinien ktoś tam być.
nie wiem.
Ministerstwo Sprawiedliwości, nikt nie odbiera, więc proszę pana, a nie, to pan odebrał i jest pan co? Tylko centralą. No, dobrze, dziękuję bardzo, nie przeciągam, będę dzwonić na ten dyżur.
Proszę bardzo. Do usłyszenia.
Dziękuję.
Wydział Spraw Obywatelskich, Ministerstwo Sprawiedliwości, dzień dobry.
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. A z kim rozmawiam? Bardzo kiepsko słyszę.
Tomasz Milik, Wydział Spraw Obywatelskich.
Ja chciałam ze Zbigniewem Ziobro albo z kimś kompetentnym, kto odpowie na moje pytania, bo dzwonię już, to jest już trzeci numer telefonu i tutaj chciałam właśnie złożyć e, zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa i chcę z kimś kompetentnym rozmawiać.
Jeżeli chodzi o zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa, to należy zgłosić do prokuratury bądź policji.
No ale ja dzwonię do, do ministerstwa, do prokuratury krajowej dzwonię i tam nikt nie odbiera, proszę pana. Ja rozmowy nagrywam, uprzedzam, że rozmowy są nagrywane, więc będzie to na YouTubie i, i mam po prostu nagranie.
To ja dziękuję bardzo w takim razie za rozmowę.
A dlaczego pan dziękuję?
Prokuratura, słucham?
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. A z kim rozmawiam?
Z sekretariatem K O, słucham pani.
No ale jak z sekretariatem? No nie da się rozmawiać ze sekretariatem. Pani ma chyba imię i nazwisko. Wstydzi się pani tego?
Ale ja się nie muszę przedstawiać, ja się nie muszę pani przedstawiać.
A dlaczego pani się, uprzedzam, rozmowa jest nagrywana, dlaczego pani się nie musi przedstawiać?
Proszę pani, dzwoni pani do prokuratury.
Ja wiem, dokąd dzwonię, proszę panią, jestem wolnym człowiekiem i chcę się dowiedzieć.
Powiedziałam, że to jest więc słucham panią, w jakiej, w jakiej sprawie pani dzwoni.
Yy, ja chciałam rozmawiać z Krzysztofem Ćwirta. Ćwirta, tak.
Szef nie rozmawia z interesantami przez telefon, może się pani umówić z szefem.
Uprzedzam, że rozmowa jest nagrywana, proszę panią. Uprzedzam.
Dobrze, proszę pani, proszę.
Będzie pani na YouTubie. Nawet bezimiennie reprezentuje pani państwo polskie, rozumiem?
Proszę pani, proszę.
Czy państwo Polin?
Proszę pani, czy chce się pani umówić na spotkanie z szefem?
Yy, nie, bo nie jestem w stanie dojechać. Nie jestem z Warszawy i nie mogę od tak sobie dojechać, dlatego dzwonię do pani.
Dobrze, ma pani u nas jakąś sprawę?
Yy, jeszcze nie wiem, czy mam sprawę, bo chcę po prostu rozmawiać. Chcę zgłosić, chcę zgłosić do prokuratury.
To proszę złożyć pisemnie zawiadomienie.
Nie, proszę panią, ustne zawiadomienie jest takie same. Nie jest pani kompetentną osobą do odpowiadania na moje pytania.
Nie, proszę, proszę pani.
Proszę mnie połączyć z kimś kompetentnym. Jest pani tylko sekretariatem, pokojem jest pani. Nawet nie jest pani człowiekiem.
E, proszę pani, złożyła pani Do nas.
Moniką Laskowską poproszę. Moniką Laskowską poproszę albo Kariną Sobkowiak, jeśli nie odpowiada Krzysztof Ćwirta. Będzie pani na YouTubie.
Laskowiak u nas nie pracuje.
No tak jest w internecie podane. To z kimś kompetentnym. Kto odpowie na moje pytania?
Tak, słucham?
Dzień dobry, dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Z kim rozmawiam?
Karina Sobków, słucham panią.
Ja, proszę panią, chciałam złożyć zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa.
A gdzie miało miejsce przestępstwo?
Tutaj w Warszawie. Cały czas to się odbywa.
Ale w jakiej dzielnicy?
No, w prokuraturze tutaj krajowej na przykład nie odbiera nikt telefonu. Dzwonię do ministerstwa. Proszę mi nie przerywać, bo rozmowa jest nagrywana. Dzwonię do Ministerstwa Sprawiedliwości, chcę rozmawiać ze Zbigniewem Ziobro, co ubiegam się o...
Proszę pani, jeżeli miało miejsce na um, Rakowieckiej popełnienie przestępstwa, to prokuratura rejonowa Warszawa-Mokotów powinna przyjąć przez, y, zawiadomienie.
Dobrze, to ja też na Mokotów też zadzwonię.
Bardzo proszę.
Moko, ale tutaj pani też ma przyjąć to zawiadomienie, proszę panią. O pope...
Nie, to do jednej, do jednej instytucji pani składa, nie, nie do każdej, tylko do jednej.
Ja już skład... Ja już składałam, wie pani, do...
Mówię pani, że jeżeli jest to czyn, o którym pani mówi, polegający na nieodbieraniu telefonu, popełniony na ulicy Rakowieckiej, no to właściwą do prowadzenia postępowania ewentualnego byłaby prokuratura Mokotów.
Dobrze, dobrze, to tam zadzwonię odnośnie nieodbierania telefonu, a teraz proszę mnie posłuchać. E, kobieta Anna Kubala podaje się jako radca prawny, w internecie głosi, e, tutaj e, ogłasza, że Polacy, be, przyjdzie taka ustawa, że będzie taka ustawa, że Polacy będą usuwani z własnych domów. Więc proszę o sprawdzenie tej kobiety, czy ona naprawdę jest radcą, bo radcy prawni nie reagują na moje tutaj działania, postępowania. I tutaj do pani to zgłaszam. Zgłaszam też Adama Niedzielskiego i Łukasza Szumowskiego o przekroczenie swoich uprawnień. Uprzedzam, jestem technikiem farmacji, więc, więc wiem, co mówię, a ci ludzie nie mają wykształcenia medycznego, a zmuszali ludzi do noszenia maseczek i do szczepień.
Proszę pani, proszę pisemne zawiadomienie złożyć.
Nie, proszę panią, ustne zawiadomienie jest tak samo obowiązuje jak pisemne. Nigdzie w ustawie, nigdzie w e, artykułach karnych e, nie ma tutaj powiedziane o tym, że ja muszę to złożyć na piśmie. Uprzedzam, ja jestem wolnym człowiekiem,
W formie pisemnej albo ustnej do protokołu, a do protokołu może pani złożyć, na, e, ja panią teraz kieruję na właściwy komisariat policji.
więc pani przyjęła to już.
Nie, proszę panią, do prokuratury się zgłasza, więc pani już przyjęła tą informację.
Ewentualnie pisemnie.
Odsłucha pani sobie na YouTubie Karolina Mądrawska. Ja jestem wolnym człowiekiem i mam dosyć, dosyć mam rządów, dosyć mam rządów.
Dobra. Do, dobrze, to dziękuję pani bardzo w takim razie. Ja panią pouczyłam, w jakiej formie i gdzie pani powinna złożyć zawiadomienie.
Ja też panią pouczyłam. Ja też panią pouczyłam.
Dziękuję pani. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Napisać, nawet mailowo może pani takie zawiadomienie napisać.
No, no nie chcę pisać mailowo, bo te maile po prostu nie dochodzą albo są po prostu y, rzucane do spamu. Y, ja tutaj nagrywam tą rozmowę, proszę panią. Pani koleżanka z drugiego sekretariatu już nie odbiera ode mnie telefonu i nie przełączyła mnie.
Oj, ale to ja niestety nie mam takiej, nie mam wpływu na to, czy koleżanka z sekretariatu będzie odbierała, tak? No ja zaraz...
To ja poproszę z dyżurującym prokuratorem, doktor, kto jest kompetentny.
Znaczy, wie pani co, ja nie wiem dzisiaj... Wie pani co, nie wiem, kto dzisiaj ma dyżur. Główny sekretariat na pewno będzie wiedział. Ja mogę podać pani numer do koleżanki, która jest w sekretariacie.
No ale ja już dzwoniłam, proszę panią, i tutaj nie dostałam tego połączenia.
To trzysta sześćdziesiąt, tak?
A ja nie wiem, czy...
To trzysta sześćdziesiąt pani dzwoniła.
Nie.
No bo to jest główny sekretariat, końcówka trzysta sześćdziesiąt.
Nie, proszę panią, dwadzieścia dwa dwieście siedemnaście trzynaście zero zero.
No to trzysta sześćdziesiąt końcówka. No to to jest ten główny sekretariat. Dobrze, zaraz jeszcze zobaczę. E, niech pani poczeka sekundkę, ja pójdę się zapytać do koleżanki, dobrze?
Dobrze, poczekam. Dobrze, poczekam.
Dobrze, proszę pani, tak ustaliłam, żeby dzisiaj dyżur ma pani prokurator e, Łubik-Ogozińska. Halo?
Tak, słyszę panią Łubik, jak? Łubik?
Łubik-Ogozińska. I podam pani numer do pani prokurator.
Ogozin. Dobrze, dziękuję bardzo.
dwadzieścia dwa
Tak?
dwadzieścia jeden
Tak?
siedemdziesiąt jeden dwieście sześć.
Tak? dwieście sześć. Bardzo pani dziękuję. Wszystkiego dobrego życzę.
Dziękuję, do widzenia nawzajem.
Do widzenia. Oczywiście pod tymi numerami nikt nie odbiera już. dwadzieścia dwa dwieście siedemnaście trzynaście zero zero nie odbiera pani. Tak jak zadzwoniłam również dwadzieścia dwa dwieście siedemnaście trzynaście sześćdziesiąt, też nikt nie odbiera. Od razu jest rozłączenie. I dwadzieścia dwa dwieście siedemnaście dwanaście zero sześć również nikt nie odbiera. Więc gdzie możemy zgłosić e, informację i o tym, że Zbigniew Ziobro popełnia przestępstwo, Adam Niedzielski popełnił przestępstwo, Łukasz Szumowski popełnił przestępstwo i Anna Kubala, która nadaje na różnych tutaj y, tele-, portalach, tam nie wiem już nawet jak to nazwać, cały czas mówi o tym, że będziemy wyrzucani z własnych domów. Czy to nie jest znęcanie się nad Polakami? Proszę sobie odpowiedzieć na to pytanie. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego życzę.